Cześć, witam Cię serdecznie. Trochę czasu minęło od ostatniego filmu o trenerze mikrobiologii. Chciałem pokazać troszeczkę, co się nazmieniało. Jesteśmy już na wersji zero dziesięć jeden. Po drodze tych wersji wiele powstało, tak, naprawdę wiele, gdzie ta trzecia liczba potrafiła ładnie sięgać wysoko. No ale w porządku. Zobaczmy, co nowego. Przede wszystkim tak, nie pamiętam, co dokładnie było w poprzednim filmie, ale wydaje mi się, że nie było rysowanych, e, rysowanych zdjęć w tle. No i te wszystkie tła teraz są faktycznie rysowane, no może poza mentorem, ale po kolei. Pierwsza rzecz, przycisk z boku. Może nazwa troszeczkę nieadekwatna, ale mamy ustawienie patogenów, co ma pozwolić na wykluczenie danego patogenu z rozgrywki, tak? Jeżeli ja te tutaj sobie odznaczę, to one po prostu się w grze teraz, jak będę grał, nie pojawią. Typ N F Z jest dalej niedostępny, o nim powiem troszeczkę na końcu filmu. No i tak, całość jest rysowana, tak to widać, poza no, mentorem niestety, mentor jest troszeczkę nieruszany przeze mnie. A izba przyjęć to samo rysowana. No i tak, co nam się rzuca w oczy, lub też nie rzuca, ale na co zwrócę uwagę, mamy liczbę wyleczonych pacjentów, tak? No to przyjmijmy sobie jakąś panią, spróbujmy ją wyleczyć, tak? Wywalmy na nią pół szafki leków. No dobra, wyzdrowiała i faktycznie zwiększyła nam się ta liczba wyleczonych pacjentów. Co dalej? Weźmiemy sobie kolejną panią, pobierzmy materiał do badań z czyrakiem, no to już coś tam podejrzewam, tak? Dajmy jej ampicylinę, może podziała, nie podziałała, okej, okay, amoksycylina, ha, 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 ha. Dobra, może faktycznie będzie miała coś ciekawego, może coś opornego ma, no ale dobra. Pojawiło się więcej odczynników na pewno w przygotowaniu hodowli. Um, no, gronkowiec złocisty jak nic. Um, no i właśnie, tutaj mamy coś nowego. Um, to znaczy po lewo, nie wiem czy widzicie, ale mamy filtr patogenów. To znaczy ten filtr patogenów powinien nam pokazać um, wszystkie testy pozytywne dla danego konkretnego patogenu, tak? Czyli nie trzeba już całej listy scrollować, tylko można wziąć sobie na przykład bezpośrednio gronkowiec złocisty i mamy to. A ja tutaj widzę, mam troszeczkę problem, nie jestem pewien dlaczego, ale czasami duplikują się te filtry. One działają dalej, tylko pojawiają się na przykład po dwa razy. Ja to w najbliższym czasie naprawię, ale teraz troszeczkę zaliczenia mnie gonią, więc nie do końca mam jak. No ale to wciąż działa. Um, nie wiem, czy widzieliście, ale po drodze pojawiły się, pojawiły się testy na mutanty, bo to faktycznie się pojawiło mechanizm e, mutacji. W tym wypadku akurat nie mamy do czynienia z, Nie mamy do czynienia z mutantem, ale kloksacylinę dać. No dobra. Znajdźmy i kloksacylinę. A nie wiem, czy widzicie, ale sporo leków doszło. Doszły też leki przeciwgrzybicze, które nas teraz... Co tam miało być? Kloksacylina, tak? Zresztą znajdźmy. Gronkowiec złocisty powinno działać, ok. Kloksacylina i faktycznie pacjentka wyzdrowiała, ok. Um, no tak, większość mojej pracy teraz skupiała się na tym, żeby po prostu dodać sporą liczbę, sporą liczbę patogenów. Jeżeli chodzi o takie a, najbliższe działania, jakie planuję, no to tak, tych patogenów na pewno dodać więcej. Ale cały czas pobierany jest taki omnimateriał uniwersalny do badań, tak? Nie jest sprecyzowane, co to dokładnie jest, tylko zawsze mamy zapewnione, że w tym będzie patogen. No to się musi zmienić, tak? Bo są na, na przykład, nie wiem, testy antygenowe z moczu, czy tam z krwi, czy cokolwiek. No i to nie może być tak, że mamy ten omnimateriał, tylko faktycznie musi być tak, pobierz mocz, pobierz krew, pobierz tam, nie wiem, popłuczyny oskrzelowe, jakiś aspirat, jakiś wymaz z gardła. Chciałbym też, żeby pojawiła się naturalna flora pacjentów i żeby ona była troszeczkę zróżnicowana, żeby tam mogły być jakieś kolonizacje, ale jednocześnie nie wywołujące bezpośrednio choroby, tak żeby no, coś jednak się nauczyć, tak, a nie tylko jeden patogen, jedna tylko bakteria siedzi na pacjencie, wyleczyć i do domu, tak, żeby było troszeczkę tego zróżnicowania. Chciałbym też, żeby nie można było dać im tak pół szafki leków, tak, że ja sobie otworzę to, przeklikam i się cieszę, bo, bo pacjenci są załatwieni. No nie, tak nie może być, tak? Musi być jakaś toksyczność tych leków, muszą być jakieś negatywne interakcje, bo na razie żadnych takich nie ma, mimo że takie interakcje istnieją. I problem też jest taki, że czasami w terapii skutecznej potrzebne są dwa, może niekoniecznie te leki, ale na przykład, nie wiem, jak mamy jakieś blastomyces dermatitidis, to przydałaby się amfoterycyna B, przydałoby się takie fajne no i itrakonazol i wtedy powinna być, oczywiście tutaj mamy zespół poparzonej skóry, mamy tutaj pewnie gronkowca złocistego, no ale czasem potrzebna jest taka skojarzona terapia, na razie tego nie ma, więc to będzie do wprowadzenia. Chciałbym też, żeby pacjenci mogli w końcu umierać, żeby wprowadzić ten tryb N F Z i chciałbym, żeby leki miały swoją cenę, żeby też nie pchać na pałę leków No bo też swoje kosztują, nie? A tak więc to będą moje prace na najbliższy czas. A ja tylko na koniec jeszcze powiem, że trener mikrobiologii jest już oficjalnie opublikowany, to znaczy wcześniej, żeby w niego wejść, trzeba było mieć specjalny link i bez niego no, nie było takiej możliwości, teraz jest, tak? Trener mikrobiologii na itch kropka i o i mamy sprawę załatwioną. Tak więc dzięki Ci śliczne za wysłuchanie mnie i być może spotkamy się w kolejnym, że tak powiem, małym devlogu i update'cie, co tam nowego.